Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Caritas Polska, proszę.
Dzień dobry pani, Biuro Prezydenta Warszawy, Hanna Gronkiewicz-Waltz, Wydział Notarialny się kłania, moje nazwisko Misiura.
Tak, tak.
Proszę pani, ja dzwonię w sprawie przekazania tego, tej nieruchomości, bo to jest skwer kardynała Wyszyńskiego, tak?
Tak.
Dziewięć. Proszę pani, bo ta nieruchomość została w tej chwili sprzedana na siedzibę biura partii Nowoczesna Polska Janusza Palikota. Nie wiem, czy pani zna tę sprawę.
Proszę chwileczkę zaczekać, dobrze?
Proszę pani, nie, nie, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, kiedy, kiedy tam możemy dać przekazanie budynku Caritas Polska nastąpi. Ja może połączę, z, ja połączę może z, z bezpośrednio człowiekiem odpowiedzialnym, dobrze?
To znaczy ja... Ale proszę
Pan...
Dzień dobry, dzień dobry pani, Piotr Misiura z tej strony, rewident.
chwileczkę...
E, proszę pani, chodzi o ustalenie jakiejś daty, bo wie pani, no, my, ponieważ państwo są instytucją publiczną i charytatywną, my nie chcemy tutaj w żaden sposób na, na, naciskać, tylko...
Ale to chodzi o koniec miesiąca, żeby we
Cho-
Proszę pana, proszę chwileczkę zaczekać, ja muszę
wrześniu budynek był pusty.
Dobrze, chodzi, proszę pani, o, o usunięcie b, b, przede wszystkim samochodów z parkingu, żebyśmy mogli podstawić już, już nasze duże wozy, wie pani, z meblami i ze wszystkim, a potem sukcesywnie będziemy państwa wyprowadzać.
połączyć rozmowę z osobą odpowiedzialną. Proszę chwileczkę zaczekać.
Proszę pani, czy pani dostała już jakiś, jakiś harmonogram wyprowadzki Caritasu ze skwera, ze skweru kardynała Wyszyńskiego, czy pani tego nie ma?
Zaraz, zaraz, chwileczkę.
Dobrze, czekamy.
Znaczy, proszę pani, dlatego, że u państwa jest na dole takie niewielkie pomieszczenie, tam dwadzieścia metrów kwadratowych, my państwa możemy tymczasowo tam e, po prostu ulokować do momentu, kiedy państwo sobie znajdą, znajdą jakąś nową siedzibę.
Tylko że tam nie ma telefonu.
Proszę pana, jak tylko będzie możliwe, ja od razu połączę, no znaczy skontaktujemy się z panem, dobrze?
Mhm. Dobrze, tylko proszę pani, bo dzisiaj od szesnastej mają być odłączone telefony więc, u państwa, więc prosimy przed szesnastą, dobrze?
Dobrze.
Dziękuję.
Pana godność jeszcze raz?
Dziękujemy pani.
Misiura i Martenka. Rewiz- to my jesteśmy rewizorami w biurze prezydenta, chodzi o wysiedlenie ze skweru kardynała Wyszyńskiego. Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Szczęść Boże.
Poranny wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w eska Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.